No cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bez przywitania miało być, ale okej. Jak widzicie, mam dzisiaj już nagrywam kolejny, bo wtedy była sesja ośmiu odcinków, dzisiaj także będzie takowa sesja. E, Jak widzicie, hej, tu Pac Klub, masz być naszym D J-em, możesz grać taką muzykę, jaka ci podejdzie, browary na koszt klubu, mieścimy się przy dwudziestej czwartej ulicy, ubierz się zabójczo, dozo. Gra jest po polsku. Polski może niekoniecznie jest tutaj bardzo dobrze przetłumaczony, może to nie jest kropka w kropkę to, ale w ramach mojego lenistwa, które jest już wrodzone, no, postanowiłem coś takiego tu zrobić. Jak widzicie, mamy wyjaśnione wszystkie maski, co dają. A. Teo mieliśmy, okej. Dobra. Um... Ty serio nas nie atakuje. Ale my go też nie. O nie, okej, jest luz. Dobra. Hotline Miami w sumie nie jest taką trudną grą, powiem wam szczerze, ptysiaki. To jest takie, powiedzmy sobie szczerze, dość łatwe podejście do sprawy. Martwi, martwi. Kurwa, tylko tu są okna. Eee... Powiem wam tak, jest to achievement za zginięcie. No. Tu jestem, pajacu. A. Czyli muszę się najpierw zająć środkiem, okej. Kminie fakt. Czy on coś nam da? Oczywiście, że nam da maskę Karla. Martwy, martwy. Ale co nam z tego? O. Pytanie, kto tu jest? Gościu z pałką, gościu z chuj wie czym. Okej. A, F P S-y. Ogarnijcie się. Piesełka trzeba zabić. A. Czyli... O, w sumie... Wait, tu jest katana. Teren czysty. Fajne, podobawszy mi się ona. Kogoś tu nie ma, nie. Wszyscy tu są. To jest ich dwóch akurat, więc... Tak średnio jest jak to zrobić, okej. Tu jest... Nie. Jak on się zrespił? Fucking cheater.
O kurde. To nie będzie aż takie proste, żeby wylecieć. Ale cóż, zrobimy w ten sposób. Martwy, martwy. Eee, tutaj byłem, będzie... Nie powiem, ciężko. A nie, nie będzie. Czekajcie, tu są szyba, szyba. Aha. Kminie. Fuck. To było tak tępe założenie z mojej strony, co teraz zrobiłem, że aż mi za siebie wstyd. Nie, nie pytajcie, czemu tak po prostu biegam sobie bez... Bezcelowo, wesoło mordując wszystkich. Pff. Telefon? Coś nam da, nic. Co jak co, podobają mi się te szyby. Mam ochotę je poniszczyć. Facebook. Telefon. Co jeszcze? Eee... Tyle? Nie, no nie mam jeszcze wrócić do samochodu i się muzyka nie zmienia. Aha. Wow. Wow. To było trudne. Okej. Jaki pajac. Kurwa. Chodź. Żeby tu się dało skradać. Czekajcie, oni mnie tu nie widzą, prawda? Oczywiście, że nie. Powiedział Awo, po czym zginął. Czekajcie, wiecie co? Mam pomysł. Kurwa. Ile można? Giń. Wiecie co? Pieprzyć konsekwencje, robię Rambo. Hopla. Martwy. Anyone else? Tu są dwóch. Tu nie ma nikogo.
Wreszcie, kurwa. To było ciężkie, naprawdę. Uwierzcie mi na słówko. Moja na wpół przebite drzwi katana. Okej, znaczy, wiecie. Dobra. Szkło. Jestem antyfanem szkła. I postanawiam je zniszczyć. O. Jej, biegnij. Zabójstwa! Kombosy, odwaga. Aha! Czyli to drugie to jest odwaga, elastyczność, mobilność. Odblokowano nową broń. Aha, tutaj narażenie się i tak dalej, egzekucja, spoko. Rufus i Karl. Nowa broń. Puszka piwa! Like a boss. U, to jest ten nasz biker, którego zabiliśmy wcześniej. Hej stary, mam coś ważnego do powiedzenia. To wszystko nie dzieje się naprawdę, zobacz. Bulk, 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 bulk. E, to, co przed chwilą widziałeś, nie wydarzyło się naprawdę. Nie wyglądasz na przekonanego. W takim razie pozwól, że cię zademo... Gdzie on zniknął? Okej. Cześć. Aha, okej. Możemy brać... Wow, wow, wow. Ej, ale spoko. Więcej mi czegoś takiego proszę nie robić, bo to strasznie zwiększa wa... Zwiększa kurwa wagę materiału. Nie, spielam stąd. To zwiększa wagę materiału. Dobra. To byłoby na tyle. Gdzie jest Lachon? A poszedł gdzieś na zakupy. Dobra, to było na tyle i do jutra, papa.